Rocznik 67. Gitarzysta, kompozytor, współzałożyciel kieleckiej Mafii, ale także członek grupy Indigo, w której śpiewała Magda Steczkowska. Dziś współtworzy zespół Andrzeja Krzywego, czyli De Mono.
Hej, cześć, witajcie. Mówi Tomek Banaś z zespołu De Mono. Chciałem się z wami podzielić moją nową pasją, która od jakiegoś czasu zajmuje mnie coraz bardziej. A jest to oczywiście coś związanego z muzyką, dźwiękiem, a mianowicie dźwięk w filmie. Dźwięk w filmie, czyli praca na planach filmowych, rejestrowanie dialogów, rejestrowanie dźwięków otoczenia oraz oczywiście późniejsza postprodukcja. Po latach pracy w zespole De Mono zdałem sobie sprawę, że ciągle udzielamy wywiadów, kręcimy teledyski i w pewnym momencie zapragnąłem się dowiedzieć, co się dzieje po drugiej stronie kamery, czyli od strony człowieka, który to wszystko nakręca i dba o to, żeby to wszystko działało. Zacząłem szukać szkoły, która by mi pomogła w tym moim pragnieniu i tak trafiłem do AMA Film Akademii w Krakowie. To jest szkoła filmowa dwuletnia. Zdałem do niej egzamin, no i zaczęło się. Zaczęła się praktyka na planach filmowych, planach filmowych szkolnych, ale też na prawdziwych planach do seriali, które możemy zobaczyć w telewizji.
I to był na dzisiaj pierwszy filmowy klaps popularnego Banana. A na czym polega praca Tomka Banasia przy realizacji filmu, dowiemy się za tydzień, słuchając muzykalności.